Łukasz Jagiełło, kapitan Enbitu Gliwice. Szczytny cel miał być pierwsze miejsce na podium, jest drugie, jesteście niezadowoleni?
No na pewno mi się wydaje, że tutaj wynik nie miał takiego znaczenia. Na pewno najważniejsze jest to, że dla dzieci zbieraliśmy pieniążki i to gdzieś tam komuś posłuży, to jest najważniejsze ten. Także no turniej taki dość ciekawy, można było po tych świętach całych się troszeczkę rozruszać. Mamy teraz bardzo fajną misję odnośnie Wisły Kraków w niedzielę, także na pewno taki przerywnik w tym turnieju nam, nam się przydał, a przy okazji, tak jak powiedziałem, pieniądze na szczytny cel, także jesteśmy za, za, zadowoleni. No, drugie miejsce, no niestety troszeczkę nas, że tak powiem, boli, bo w tym finale byliśmy, uważam, drużyną lepszą. No niestety karne, karne zadecydowało, to jest zawsze loteria, no dzisiaj wygrała drużyna z Kuźnicy, także gratulujemy im.
Szykowaliśmy się na finał Enbit Gliwice Gawia Jasna Gliwice, tymczasem inna drużyna znalazła się w tym finale. Szkoda, że nie doszło do nerwów.
No na pewno szkoda, tam już od, od jakiegoś czasu próbujemy się z nimi spotkać na jakiś sparring. No na razie się nie udaje, dzisiaj wystawili młodzież, także mam nadzieję, że spotkamy się z nimi w lidze.
Mhm. Sportowo dzisiaj no, było co poćwiczyć, bo zespoły nie okazały się wcale takimi kopciuszkami, tak?
Na pewno turniej stał na wysokim poziomie, drużyny się, tak jeszcze tak powiem, spinały się na lidera z pierwszej ligi, także na nas się dodatkowo motywowały. Było dużo walki, było dużo ładnej gry z naszej, z naszej strony, no ale no niestety, tak jak powiedziałem, no gdzieś tam ten na, na koniec nie ma tego, tej kropki nad i, no ale powiedziałem, na, dla, nas, dla nas celem jest najważniejszy niedziela i mecz z Wisłą.
Mhm. Mówisz cały czas o tym meczu z Wisłą Kraków. No, bardzo, bardzo ciekawe widowisko się szykuje nam w niedzielę.
Na pewno tanio skóry nie sprzedamy. Wisła jest faworytem, ale uważam, że jak zagramy na naszym takim dobrym poziomie, to jesteśmy w stanie sprawić niespodziankę. Szkoda, że w takiej, że tak wczesnej fazie spotykamy się z Wisłą Kraków, ale tak jak powiedziałem, zapraszamy kibiców na halę. Mam nadzieję, że będzie dużo widzów i będzie fajne widowisko.
Na pewno nie będą drżały wam kolana, jeśli wyjdziecie przeciwko Wiśle? No tobie chyba nie.
Na pewno nie, no myślę, że tutaj większość zawodników to grało już z Wisłą nieraz, także to jest kolejny z takich meczy. Mi się wydaje, że bardziej będziemy zmotywowani niż będą nam drżały kolana, bo zawsze fajnie jest grać powiedzmy z Wisłą Kraków niż z jakąś drużyną z, powiedzmy z, z dolniejszej półki.
Mhm, mocno strony Wisły.
Mocne strony, no chyba tyle, żebym musiał wymieniać, wymieniać. No na pewno e, dwóch zawodników z Ukrainy, e, bramkarz Paweł Budniak, także jest tam kilku ciekawych zawodników, no i grają ze sobą od dłuższego czasu. No, e, są na pierwszym miejscu w Ekstraklasie, także e, nie są tam przypadkowo.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Szymon Maksym, trener Enbit Gliwice.
Dzień dobry.
Powtórka z historii, tak można by powiedzieć.
No, można powiedzieć, że powtórka z historii, tak jest.
Finał karne, tak miało być?
No, czy tak miało być, to nie wiem, no tak się stało w każdym bądź razie. Raczej tego nie planowaliśmy.
Potraktowaliśmy ten turniej ogólnie jako jednostkę treningową, bo mało czasu w ogóle na treningi, dłuższa przerwa była i tak to wygląda.
No szczytny, szczytny na pewno cel, ale tak jak powiedziałeś, była okazja przyjrzeć się kilku zawodnikom. Nowy nabytek NbitGliwice, młodzież jak wypadli?
No, nowy nabytek bardzo dobrze zaaklimatyzował się już do zespołu i myślę, że z dnia na dzień, czyli z treningu na trening jest, jest coraz lepiej i, i będzie, że tak powiem, mocnym wzmocnieniem w przyszłej rundzie. Będziemy mieli z niego pociechę.
Młodzież wyglądała trochę wystraszoną.
No, młodzież jak to młodzież, no. Potrzebuje też trochę czasu, dopiero są z nami od niedawna, wiadomo. Dużo pracy przed nimi, ale, ale nie skreślamy ich i myślę, że, że może za parę lat będziemy mieli też z nich jakąś pociechę.
Em Emocje w tym turnieju rosły z meczu na mecz.
Na tym to ma polegać.
Z grupy wyszliście łatwo, w ćwierćfinale zaczęło się już pierwsze schody, półfinał był trudny, no i finał chyba najtrudniejszy, jak to widzi trener.
No, ja myślę, że te mecze tam po fazie grupowej były już takie do jednej bramki, aczkolwiek mówię, ten, ten tu, turniej jako jednostka treningowa dość mocno nam wyszedł i jesteśmy z tego zadowoleni. A czy było pod górkę w każdym następnym meczu, to, to myślę, że jakbyśmy trafiali to, co mamy, to tak samo było jak w grupach.
To ostatni sprawdzian przed meczem pucharowym z Wisłą Kraków, tak na to patrzył też trener?
No, tak jak mówię, to była jednostka treningowa. Czy ostatni sprawdzian, no niestety było tak krótko, że, że ciężko z kimś zagrać sparring kontrolny to z jakiejś z górnej półki, bo, bo na tym by naj-, najbardziej zależało. Nie jestem zwolennikiem takich turniejów, bo, bo no poziom jest słaby ogólnie takiego turnieju i później zawodnicy dostosowują się do poziomu całości i ja nie, ja nie jestem zwolennikiem takich turniejów. Jeżeli mamy grać o wysokie cele, szanuję tych wszystkich rywali i myślę, że, że, że następny turniej, jeżeli będzie tak zorganizowany, powinniśmy zagrać młodzieżą, która to powinna się wdrażać i właśnie w takich, w takich turniejach łapać te, te doświadczenie meczowe. A ci zawodnicy, którzy tam mają, że tak powiem, jak ze sobą przeszłość i, i granie, no powinni omijać takie turnieje, bo wiadomo, rywal się, się mocniej na nich spina, to grozi kontuzjami, a przed, przed samym sezonem one nie są wskazane.
Wszyscy się zastanawiają, czy Wisła Kraków jest w zasięgu NbitGliwice. Jest czy nie jest, panie trenerze?
Ciężko mi powiedzieć, no Wisła Kraków jest, jest, jest najmocniejszą drużyną akurat na, na, na tym czasie na futsalowej Ekstraklasie, ogólnie w Polsce, na papierze. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Koniec sezonu mieli bardzo dobry. Miejmy nadzieję, że może ta przerwa ich trochę z tego wybiła. Będziemy starali się wykorzystać każdy błąd i, i zrobić niespodziankę. Jesteśmy... Wisła jest faworytem tego spotkania i to nie podlega dyskusji.
Ale to jest też oficjalny mecz, mecz o stawkę, czyli taki przedsmak ekstraklasy, tego co może czekać kibiców.
Tak, tak dokładnie. No, chcąc grać w Ekstraklasie, no, musimy się liczyć z takimi meczami. To nie będzie tylko Wisła. No, drużyn jest dziesięć w Ekstraklasie, czy jedenaście będzie. I każdy, każdy przeciwnik tam jest mocny, nikogo nie wolno lekceważyć, na każdego trzeba zagrać na sto procent. No a tak jak powiedziałem, no, szanujemy ich i nie jesteśmy faworytem, ale powalczymy w tym meczu i zobaczymy, co się okaże. Puchary się rządzą swoimi prawami. Jedynie co możemy sprawić, to niespodziankę i postaramy się, że tak powiem, nie zawieść.
Tym kończymy.
Dziękuję.
Dzięki.